No cześć, <laughs> witajcie. Parapetowi ogrodnicy, Jarek z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj udało mi się zdobyć komarzycę. Odcięte kilka pędów. Ile one mają? No, prawie metr długości. U jednej pani pięknie, pięknie zwisały na balkonie. Pozwoliła mi zabrać kilka pędów. Komarzyca pochodzi z ciepłych krajów, bardzo łatwo się ukorzenia. Jest to naprawdę bardzo fajna roślinka. Latem jak najbardziej wystawiamy ją na balkon, odstrasza nam komary, stąd właśnie nazwa. Na zimę możemy sobie albo przenieść całą roślinę do środka. Dobrze jest ją przyciąć troszeczkę i przezimować ją w domu, ponieważ w naszych warunkach na dworzu jest to jako roślina jednoroczna, ponieważ nie znosi mrozów. Słuchajcie, ja trochę tego mam i tak sobie myślę, będę ją rozmnażał w wodzie, ukorzeniał w wodzie i po prostu obrywamy. Aha, no i już mam pierwszy problem. Dobra, to też poobrywam i takie pozostawiam. Siup. To poobrywam i siup. Nie wiem, czy wy widzicie, tutaj może postawię, mam nadzieję, że będzie widać to. Sorry, że takie warunki na balkonie, ale niestety chciałem to na szybko nakręcić, a już nie chciałem się rozstawiać stołu do kręcenia. Jeżeli mamy takie dłuższe kawałki, ja lubię, nie pamiętam, czy ona się ukorzenia na całej długości, czy tylko tutaj, gdzie jest cięcie, więc ja to na wszelki wypadek zrobię w ten sposób. A zostawimy sobie taką jedną dłuższą. Mamy tego sporo, to jeszcze możemy oberwać. Ona się naprawdę super, super ukorzenia. Bardzo szybciutko. Ja chcę właśnie zrobić więcej krótkich sadzonek, dlatego żeby po przesadzeniu do doniczki, żeby ta doniczka od razu była gęsta. Jak ona na wiosnę zacznie rosnąć, to ona naprawdę pięknie się będzie przewieszać z tej doniczki i będzie pięknie gęsto, gęsto wyglądała. Najlepiej te rośliny jest ukorzeniać na wiosnę, wiadomo, tak jak większość roślin. No ale ja mam na imię Jarosław, a jak wszyscy wiedzą, niestety w naszym kraju Jarosław może więcej, więc mamy końcówkę września.
Ja sobie ukorzenię pod koniec września. A co? A kto mi zabroni? Standardowo dwa obrywamy i jedno zostawiamy. Można by teoretycznie wsadzić całe takie długie pędy do wody i one też powinny się ukorzenić, natomiast jest bardzo dużo liści i po prostu roślinka, kiedy jest uszkodzona, przechodzi przez stres, może sobie po prostu nie dać rady, aby napompować tą całą wodę ze zwykłej szklanki, kiedy nie ma korzeni, więc albo by trzeba było poprzycinać, czyli ją trochę bardziej łysą zrobić, albo by po prostu mogła stracić część tych liści, tej masy zielonej. Najlepszym sposobem ukorzenienia komarzycy byłoby po prostu w roślinie matecznej przysypanie pędów w doniczce, prawda? Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Jeżeli mamy pędy, bierzemy sobie kilka takich pędów. Powiedzmy, że tutaj gdzieś jest ta doniczka z rośliną mateczną. Bierzemy kilka pędów, kładziemy, przysypujemy ziemią. Po miesiącu powinny być już piękne korzonki. Wtedy odcinamy od rośliny matecznej i mamy drugą roślinkę. No, fajnie, trochę tego będzie. Bardzo mnie to cieszy. O, jeżeli zostawiam takie dłuższe, to możemy sobie te większe listki poobcinać, żeby roślina była mniej obciążona na początku, w czasie, kiedy się ukorzenia. No, myślałem, że sobie wezmę dużą szklankę, będzie dobrze, a tu się okazuje, że to sporo tego wyszło naprawdę. To, co jest pod wodą, musimy poobcinać, ponieważ te listki wszystkie zgniją, a w tych miejscach na pewno będą korzenie puszczać. Z tego, co pamiętam, ona chyba nie puszcza na całej łodydze korzonków.
Ale zobaczymy. Zrobimy na pewno aktualizację, będzie na kanale. Jak się tylko roślinka ukorzeni, to pochwalę się, jak wygląda po jakimś czasie. No, zrobimy kilka dłuższych może. A co? To Jarosławowi czegoś zabroni w tym kraju. <laughs> Taki czarny żarcik. No i słuchajcie. Tutaj teraz wlewam wodę. Najlepiej nie z kranu, tylko odstaną taką, przynajmniej żeby dobę postała wtedy. Ojejku, jak to się nazywa, to co? No, to co, żeby bakterie nie rosły w wodzie kranowej. Chlor. Chlor sobie odparuje w tym czasie. O, i słuchajcie, jeżeli macie takie, gdzie jest kawałek łodygi, to też powinno się ukorzenić na dobrą sprawę. O. Spróbuję to może wrzucę sobie do szklarenki mojej i spróbuję może też takie ukorzenić. Zobaczymy, będą dwa sposoby ukorzenienia. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Pamiętajcie, jeszcze jest cały czas konkurs do wygrania Syngonium White Butterfly. Link jest do konkursu, do filmu z konkursem jest w opisie. W tamtym drugim filmie jest wszystko dokładnie powiedziane, co trzeba zrobić, aby wziąć udział w konkursie. A słuchajcie, jest bardzo mało osób, więc są naprawdę ogromne szanse. Na razie jest dosłownie chyba, nawet nie ma chyba 10 zgłoszeń, więc jeżeli chcecie dostać takie syngonium, to zapraszam, tam są wszystkie warunki, jakie trzeba spełnić, aby wziąć udział. Macie naprawdę ogromną szansę. Dobra, trzymajcie się, heja! Wody mamy dotąd. No ja do tego zgięcia, to są takie zwykłe te szklanki z Ikei. Fajnie się w nich ukorzenia, bardzo lubię, ponieważ one są ciężkie. A ja mam w domu kota, więc nie przewróci tego tak łatwo, prędzej przesunie. Muszę jeszcze usunąć te liście, które są zanurzone. O, sorry. Muszę jeszcze usunąć te liście, które są zanurzone w wodzie, ponieważ one i tak by zgniły. Nie ma tego dużo. Nie wiedziałem, że wyjdzie mi aż tak gęsto, więc wolałem nalać troszkę więcej wody. I tyle. Za, myślę, jakieś 2 do 4 maksymalnie tygodni roślinka już powinna być gotowa do przesadzenia do ziemi. Dobra, teraz już naprawdę koniec. Hej, a pamiętajcie o konkursie, hej!
Zostaw subskrypcję.